Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście Buzkaa i w tym filmie co dwieście łapek będziemy rysować V I P a, więc jeżeli chcecie V I P a za darmo na M C cztery U, wystarczy, że zostawicie tutaj łapkę w górę. Mam dla was też fajną informację, mam nadzieję, ponieważ otwieramy rekrutację do gildii ROLL. Będzie to taka, myślę, że większa rekrutacja, bo nie będziemy jakichś mega warunków tutaj mieć, żeby, e, powiedzmy dołączyć. Natomiast wiadomo, tych nieogarniętych będziemy szybko wyrzucać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakby co, Discorda macie w opisie. No a ja was zapraszam do oglądania naszej nowej wiertarki. Siema.
Aha.
Napisałem siema, mam rangę youtubera, yeah, pogchamp. Dobra, pierwsze drewno już mam. Ale obok mnie jest Jezus.
Dobra, to wybierz.
Jezus.
Kit jakiś?
O Jezus.
Kit grać i
Kit start. A, kit start jest.
zrestartowali, nie?
Okej.
Ale dobra, agenty.
No a miały zostawać. O kurde, ale dobra piosenka wjechała.
Złap. Złap trzcinkę.
Dzięki, bambus. Tylko do którego endera, kurde, teraz? Ale fajnie, będę mógł sobie itemy na gildię segregować. Co? Teren wrogiej gildii? Tu jest gildia?
Co? Jakaś X D D jest.
Co jest?
Ej, patrz ile gildii jest, to powie gildię.
Pa?
Leon, Hans, S.
Ej, oni nie zro... oni nie <laughs> dali temu
Jakie
Co?
pewnie.
downy! Jakie downy!
Gdzie załóż rol?
Wkładaj Buzkaa do gildii, szybko!
Elo, elo, elo.
Biegnij gdzieś!
Ej, biegnij, dawaj! Co jest? Ja pierdolę, jaki fail! <laughs> Ej, nie!
O nie, res...
Nie, restart!
Serwa!
Nie, nie dali żadnych itemów, gildii się dał zakładać tako. <laughs> Co za dzwony?
Dobra, to jak oni robią restart, to ja w tym czasie sobie gammę ogarnę. <laughs>
Łeb se zresetuj kurwa.
Ja pierdolę.
Ta, zaraz też.
Co jest?
Nie denerwuj.
Super serwer. Zresetowali tak.
Nie, no ale to jest jakiś totalny żart, nie? Ja, ja nie wierzę. O, jestem. Ty.
Ale itemów nie zrestartowało.
No, coś cofnęło.
No nie, właśnie nie.
No i temu dalej nie ma, więc w sumie to...
Załóż test.
No może zakładać chyba. Albo wyłączyli zakładanie.
A jestem.
A, no teraz już nie da się. Już się nie da zakładać. No dobra, tylko trochę cofka, ale no, ej, w sumie.
Szybko ogarniaj.
Szybko, no. Ale no fail, fail.
Fail jak chuj.
Ale niezły, niezły backup.
Dobra, trzeba zrobić kamień.
Prze przepchał się.
No. O, o, dobra, gdzieś idziemy, gdzieś idziemy, kurwa.
Come to Dubai.
<laughs> Jaka rakieta to jest w ogóle.
Epi.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nagrywaj to. Come to Dubai.
Raz, raz, zaraz przyjdzie ten. No nie mów, że tam będzie.
No bo będzie.
Ale nie rzucajcie się. O. A no jeszcze. Żeby oni nie wyszli z tego żółwia.
Co jest?
Nic, nic.
Nie zobaczą oni jakiś nieskończony most.
Dawaj, czekaj, dawaj, dawaj.
Czekaj, poczekaj.
Cześć, stój, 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 stój.
Oj.
No popchnij. Co jest?
Kurwa, to mów do kogoś
Czemu?
A.
Stój, stój, stój. Czemu to nie przepycha? O.
Przepchało teraz.
No ale jeszcze brakuje.
To weź, wypnij.
Dobra, ale tu się da jeszcze, więc... Dobra, dawaj jeszcze do przodu, most.
Już.
Odsuń się, bambus.
Dobra, most stój. Dobra, most jedź dalej teraz. Dalej. Jak ci powiem stój, to stój, nie?
Mhm.
Ty tam, czempion, stój na tym.
Dobra.
My tym mostem przez pół kuba nas.
A dawaj do przodu jeszcze.
Poczekaj, muszę podać.
Jedno. <laughs> No bez kitu.
Ja pierdolę, co my robimy?
Dobra. Jeszcze jedno. O, stój. No nie, nadal nie ma. Dobra, jeszcze o jedno do przodu i zatrzymaj się.
O, chłopie.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno musisz.
A, w- a to nie jest przypadkiem griff?
Czempion, dawaj. Dobra. I dawaj teraz
Nie, no chyba nie.
A co?
następnego. <laughs> I zaraz przeleci, no bez... Ładujcie czołgi tam, żeby to nie stanęło. Ale nie ma, gdzie tam jest, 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 jest głęboki odwiert, ale to jeszcze nie to.
<laughs> Wiertarkę, kurwa, żeśmy wynaleźli.
<laughs> Mordo wiertara! Jakim seksem.
Dalej?
No jedź, jedź mostem, no jedź, jedź.
Kurwa.
Musimy ten do...
A jakby tak podwójne zrobić?
Możesz dawać nawet co dwa, nie?
Da się takie podwójne zrobić?
Jak coś masz. Da się wszystko, ale... Trzeba więcej... Ej, kurde, musimy do innych gildii tak spróbować pobijać też.
Albo w innym miejscu, bo tutaj chyba raczej nie będzie.
Taką, taką wiertarkę, takie o! O! Ej, patrzcie!
Nie, nie, nie. Ej, jest! Jest, dobra! Czekajcie, musimy jeszcze jedna, jeszcze jedna kratka, most do przodu, dawaj mostem, dawaj mostem, kręć tym, kręć tym,
Się na kotkę, się na kotka!
Dawaj, dawaj, dawaj.
kurwa!
Mówiłem.
Ja.
Działa.
Oj, klocki znikają.
Działa, pa, mózg.
Klocki znikają.
Jest mózg.
Dawaj, dawaj. Dobra, dobra, dobra.
Wiertarę, chłopie.
Role, role dwieście I Q.
Pierdolę. Jeszcze jed, jedną w dół, stary, zjedziemy.
Wiertara.
Patrz, patrz, teraz, teraz, zaraz.
Nie.
Dawaj, maczeta, dawaj, dawaj.
Ale, ale jest wiertara robiona.
Się zacięła.
No, zacięła się? O kurde.
Pierdol...
Czekaj.
Za...
Perłą tam wejdziemy?
Tak.
Co ty gadasz?
Cianków nie ładowaliście i się zacięło.
A to poczekaj, to niech staną tam i spróbuj poklikać może, co?
Nie. Się cofnęła.
Blisko.
Przecież tutaj możemy dojechać szybko.
Skitu! Od boku! Od...
To...
No bez kitu, ej, dobra. <laughs> Ja pierdolę.
Ja...
Blok redstone'a trzeba.
Blok, dajcie blok redstone'a.
Znaczy perłą by się dało, ale no będzie lepiej, nie? Ma ktoś blok redstone'a?
Jak nie mam.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Blok redstone'a postaw.
Mordo wiertara.
Sposób. Jakbym był Skrillexem.
Lecimy. Ale chłopie...
Roll napierdala. Nie no, dawaj. Tylko potem mam nadzieję, że przejdzie dalej, żeby się cofnął.
Patrz, patrz, jak to leci.
Jaki z innej gildii kurwa stoi i się przygląda.
Gdzie?
Zostaw, zostaw go.
<laughs> Ciekawe, co sobie pomyślał.
Ja tak patrzę, jak chłop stoi i patrzy, co my robimy.
Dobra, dawaj, dawaj, jeszcze. Dobra, jeszcze,
O!
<laughs>
jeszcze jeden, jeszcze jeden, bo nie można ten.
Przepchaj.
Dawaj, dawaj.
Nie będzie.
Powiedz, czy się da.
O.
Proszę.
Kurwa.
No nie gadaj.
Co ty gadasz?
Czekaj, czekaj. Trzeba było to przedłużyć tak jakby mostem, ale...
Ja perłę teraz?
Czekajcie, czekajcie. Przeszło.
Jestem!
Jest, przeszło.
O kurwa!
Przeszło.
Dobra, dobra, dobra.
Ja pier...
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Dawaj to, dawaj to. Dawaj.
Dobra, ej, czekajcie, teraz na spokojnie, musimy jakoś to wyczaić.
Cicho, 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 cicho.
Shiftuj to, shiftuj to.
Tutaj? Tu, tu, tu. O kurwa, dwa serca. A, Dany tu kopie. Nie ma. Dobra, teraz... O Jezus.
O, jesteśmy w dupie. Nie, nie, nie widzimy.
<laughs> Ej, nie, na pewno mają gdzieś jakieś zejście, musimy to wyczaić.
Tu jest chyba coś, tu jest coś.
Spokojnie, spokojnie.
Jest, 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 jest,
Ej, pan chłop tam jest.
Tędy?
co to, jest zejście. O, co tu? Walimy?
Co? O, czekaj, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, ja uderzam wszystkich, stary.
Zabiłem.
Jeden nawku kopie.
Tu dużo kogoś kopię na awku.
Jeden się obudził, jeden się obudził.
Walną, walną.
Obudził się.
Dobra, idę. O, jest, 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 jest. Gościu ma zwykłego seta, stary.
Wal tego, co się obudził.
Buźka.
Walną, walną, walną. Macie? Tu jest
Dalej
Jeszcze jeden, jeszcze jeden
jeszcze...
to jest.
buźka.
Kurde, ale Dany jest za tym. Za ścianą.
Cukrzyk ożył! Cukrzyka!
Go, go, go.
Dobra, dobra, na spokojnie, spokojnie. Ty.
Dawaj, Bobus, dawaj, Bobus.
Zakop zakopywani.
Jakoś danego tutaj?
Ej, koksa ojebał. Ja...
Dobra, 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 dawajcie.
Na refach, na refach ciśnie. Wiecie, cukrzyka.
Go, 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 go. Dawaj, dawaj. Bijemy, bijemy, bijemy.
Dawajcie, skaczcie, skaczcie, skaczcie.
<laughs> Dawaj te.
Skaczcie, żeby kryty, kryty były. On pierdolnie, on pierdolnie, to nie ma szans.
Go, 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 go.
Ale nie wchodźcie, nie wchodźcie, kryty, kryty wszyscy, ale nie wchodźcie, nie wchodźcie, bo nie możemy bić.
No, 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 no.
Kurde, kliker mi wyskakuje. Muszę zjeść też.
Ostatniego refa zjadł, ostatniego refa. Chyba.
Zabiłem, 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 nice.
Nice.
Super, super, super.
<laughs> Dobra, danego jeszcze trzeba jakoś ubić. Dawajcie. <laughs> Ale wiertara, nie no, champion, jesteś szefem. <laughs>
Ty, kurwa, a że ja robiłem to do już.
Dobra. Ej, dobra, ej, czekaj, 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 bo on kopie, tutaj trzeba go uderzyć.
Ej, patrzcie, ej, patrzcie, patrz!
Mogę ja spróbować? Bo perłę rzucić?
No czekaj, moje.
Ale czemu on nie kopie teraz?
Dobra, bierz.
Pa, tu się da, tu się da.
A jak się uderzy?
Kopię, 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 kopię.
Gdzie? Da się uderzyć gdzieś?
Nie, ale tutaj jest tak jakby jedna kratka do danego.
Ej, bo tam jeszcze jest chłop, ten Matix, trzeba by zobaczyć. Ej, posprawdzajcie skrzynki i piece, może mają jakieś złoto.
Ta, złoto się właśnie przepala tutaj.
Sobie bierzcie.
Dobra.
Czekaj, gadaj.
O nie, typ nas zamurował.
Kurwa.
O kurwa!
Nie, nie, to się nie stało teraz.
Idę wam.
Chodźcie, pójdziemy.
Ej, ktoś skoczył? Skoczył po itemy?
To ich temu w ekwipunku je-
Ta.
Ten chłop?
Nie, ej, gdzie twoje itemy znikły?
No na dole, na dole są itemy, bo ja się nie
Nie ma.
Nie ma ich!
odjebałem od niego. Jak
Ej,
Ma, nie ma.
to?
Nie ma ich, nie ma.
ej, po- pisze, że cukrzyk cię zabił.
Dobra, chodźcie na spawna, chodźcie na spawna, na spawna, na spawna.
Aha. Jak to?
No właśnie też nie wiem.
Pierdalamy.
E?
Jutro bijemy.
Nie ma.
Ej, po- pisze, że cukrzyk cię zabił.
Dobra, chodźcie na spawna, chodźcie na spawna, na spawna, na spawna.
Jak to?
Czekaj, gadaj.
O, to ktoś proszę.
Ale co z mojej peru się śmiejesz, bambus?
Skipujcie to.
O co ci chodzi? To jest...
Skipujcie to.
To było, to było specjalnie.
Miał...
Ta, ta. Pewnie było specjalnie. Ej, lawę mam w ogóle. Ale
Pierdolę. Nie no.
Tylko hejtujesz, ja nie wiem.
Ja pierdolę.
Czasami zdarzają się gorsze dni, tak?
O kurwa. Nie.
Albo tygodnie, lata.
Ej, kurwa, jak, jak tak się odpierdala, to ja w tej gildii chyba zostaję.